Pani redaktor Renata Grochal, pani redaktor Dominika Długosz, pan redaktor Kamil Dziubka oraz ja, czyli Andrzej Stankiewicz. To będzie wyjątkowe świąteczne wydanie Stanu Wyjątkowego. Co PiS mówi, a czego nie mówi o stanie zdrowia Jarosława Kaczyńskiego? Chyba nie wiemy wszystkiego, co się dzieje z prezesem. Przynajmniej politycy PiSu nie mówią tego otwarcie.
Jarosław Kaczyński o wiele gorzej zniósł tę operację niż wcześniejsze.
Cała ta operacja polegająca na zrobieniu endoprotezy kolana w ogóle nie powinna być zrobiona.
Czy my realnie stoimy przed pytaniem takim, czy Kaczyński będzie w kampanii czynny, czy będzie raczej bierny?
Jarosław Kaczyński ma bardzo duży problem.
Kto z kim walczy w Zjednoczonej Prawicy pod nieobecność Kaczyńskiego?
Kota nie ma, to myszy harcują.
Te wojny są również wynikiem tego, że tak długa nieobecność Jarosława Kaczyńskiego w polityce wewnętrznej, partyjnej Prawa i Sprawiedliwości nagle dała bardzo wielu ludziom do myślenia, że prezes nie jest wieczny.
Coraz bardziej podnosi łeb Zbigniew Ziobro.
Główkę.
Głowę, <laughs> ale
Główkę. Patrzmy na jego proporcje sondażowe. Główkę.
główkę.
I ta wojna frakcji, to, że Beata Szydło, to oczywiście też jest decyzja prezesa, ale to w jakiej formie wróciła do kampanii i jak bardzo się rozpycha w tej kampanii przeciwko Morawieckiemu, to też dzieje się także dlatego, że Jarosław Kaczyński tego nie pilnuje w takim stopniu jak do tej pory.
Czym Zbigniew Ziobro szantażuje Prawo i Sprawiedliwość?
To, że Ziobro nagle wyskakuje z informacją, że ma gotowe listy, znaczy własne, nie, no oczywiście my nie będziemy tutaj żadnych własnych sami do wyborów startować, ale jakby co, listy mamy gotowe. To, że
On ogłasza w ogóle, że na początku maja zrobi własną konwencję polityczną. Ty uważasz, że Ziobro chce uprawdopodobnić, że ma 3%, żeby Kaczyński musiał w swoich kalkulacjach powiedzieć, bez 3% to ja mogę nie wygrać, tak?
tak, dokładnie. Mhm, dokładnie, tak. I ta cała rozgrywka w tej chwili jest na te rozmowy. Jeżeli pojawia się informacja właśnie, no już ziobryści dopięli listy, już mają normalnie, robią kongres, konwencja, to znaczy, że oni mówią to do Jarosława Kaczyńskiego.
Lokomotywy wyborcze.
Samo to, że Święczkowski zorganizował ten bunt w Trybunale, bo dzisiaj nie mamy wątpliwości, że on i Muszyński za tym stali, no to był też element nacisku na Jarosława Kaczyńskiego.
Czemu rośnie Konfederacja i czy to prawda, że część wyborców Platformy woli Sławomira Mentzena od Donalda Tuska?
Nastroje polityczne zwracają się w stronę Konfederacji. To może być ta partia, która będzie skupiała ten elektorat zmiany.
Kiedy zaczął się ten hype na Konfederację, to Platforma zamówiła...
Jakiegoś starego polskiego słowa byś użył?
Przepraszam, zaczął się ten Szał na
No.
Mentzenmania.
Konfederację, tak, niektórzy mówią Memcen, nowe przezwisko, zamówiła własny sondaż, który potwierdził, że rzeczywiście Platforma traci, ale nie tak jak zyskuje Konfederacja,
Mentzen, tak.
Czy jeszcze Konfederacja dobiera skądinąd?
czyli dobiera sobie, natomiast że Konfederacja podchodzi pod 13%. I to już jest dzwonek alarmowy dla Platformy.
Donald Tusk odsłonił liberalną flankę w sposób zupełnie dla mnie niezrozumiały.
Czyli tymi programami socjalnymi, o których powiedziała Renata.
Tak. To przejście na lewą pozycję jakoś bardzo Platformy Obywatelskiej, całej Koalicji Obywatelskiej i Tuska sprawiło, że w tamto miejsce po prostu nikt inny nie może wskoczyć. Konfederacja jakoś bardzo sprytnie weszła w to miejsce.
Czy Konfederacja może się stać po wyborach koalicjantem PiSu?
Jest w pewnych warunkach możliwa koalicja po wyborach PiSu z Konfederacją i to nawet nie będzie trzeba się tam specjalnie starać, bo Sławomir Mentzen bardzo będzie chciał mieć swój udział we władzy.
Gdyby Mentzenowi dali stanowisko ministra finansów i obiecali, że zlikwidują jakieś kilka małych podatków, żeby on się mógł pochwalić przed swoim elektoratem, to oni by to brali.
Mentzen ma prezydenckie ambicje. Czy on mógłby je zrealizować, będąc w układzie z Prawem i Sprawiedliwością? Szczerze w to wątpię.
Premiera części pierwszej w świąteczną niedzielę o 12:00. Część druga od południa w lany poniedziałek.
To jest Stan Wyjątkowy. Specjalny odcinek podcastu Stan Wyjątkowy. Posłuchaj na onet.pl i w aplikacji Onet Audio.